Pierwszy dzień naszego kursu, pierwszy tydzień i pierwszy dzień naszego kursu. To będzie kurs unikalny. Takiego kursu nie ma w ogóle nigdzie, nie tylko w Polsce, tak? Takiego kursu nie ma na świecie, tak? Gdzie architekci dzielą się z innymi architektami swoimi doświadczeniami, wiedzą na podstawie swoich projektów, tak? I ten kurs na pewno, jestem przekonany, da Wam ogromną, ogromną wartość. My w tym kursie umieszczamy nasze doświadczenia na podstawie ponad 60 projektów, które realizowaliśmy przez ostatnie 15 lat. Projektów, które wszystkie były i są w standardzie pasywnym. Niektóre są to budynki zeroenergetyczne, niektóre są to budynki zeroemisyjne. Także w tym dziedzinie my się specjalizujemy już od 15 lat i tylko tak projektujemy i tylko tak budujemy. Więc to będzie ogromna wartość dla każdego z Was.